Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam do kolejnej sztuczki. Mam tu talię kart. Biorę jedną kartę. Stop na przykład tutaj. Ta karta. Dama kier. Zostaje podpisana. Karta jest podpisana z tej strony, z tej strony. Dzielam róg karty. Teraz zapałeczki i palimy to. Jeszcze jeden róg. Róg jest z powrotem, mimo że został spalony. Do kamery pokażę. Z tej strony. To jest podpis, tylko że zmazany sadzą.
Oczywiście nie ma tu dwóch kart żadnych. No cóż, pozostało tylko wyjaśnienie, jak to zrobić. Na razie to niepotrzebne. Więc tak, zabieramy się. Potrzebne będą dwie karty. Odłożę na bok. Takie przyrządy. A więc bierzemy kartę jakoś. Tak, tutaj w ten sposób się trzeba uderzyć, żeby to odeszło ta tutaj oto od rogu ta warstwa jedna. To samo druga, którą przygotowane wcześniej. I tutaj tak, jedno teraz biorę w ten sposób i oddzielam. I patrzę, czy tutaj pasuje. Żeby równiutko było. Jak pasuje, to lepiej przykleję. Jak pasuje, to przykleję klejem. No to oczywiście musi być równo, równo z tym, żeby było, żeby nie było widać tego udartego. I teraz biorę w ten sposób. O, tak to wygląda. Z tej strony jest piątka, a tutaj biorę w ten sposób i oddzielam. No to się udarło tak, ale to musi być równo. I jest przyczepione, nie? Z tym, że można to, tak jak ja zrobiłem, spalić, albo można po prostu trzymać w dłoni, nie? I tutaj biorę, przyklejam. To można gdzieś schować, ukryć w dłoni gdzieś. To mamy to gdzieś między palcami, czy tutaj nie. Albo spalić po prostu, tak jak ja zrobiłem. Tak to woli. Przykleja się tutaj do środka, tak jak mówiłem. To się bierze tutaj, a to jest, wychodzi. O, w ten sposób to się robi. Tylko trzeba to równo, równo zrobić, dokładnie, żeby to po prostu nie było tak, żeby wystawało coś tutaj. Musi być równo przyklejone. No tak to wygląda. Jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście odpowiem. A z mojej strony było to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do komentarza na Facebooka. Link jest w opisie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.